Dobra, siemanko widzowie, jestem u Zadrowego Koksa w domu. I no. Coś wchodzi. Co jest, widzowie? Co jest? Jezu, widzowie, co to było? Ja nie wiedziałem, co to za gościu. O!
Siema.
Siema, Zadrowy.
Siema, siema, siema. Ej, w ogóle wiecie, co się odwaliło? Jak teraz wracałam z boiska, chyba widzicie po moich spodenkach Manchester City, to jakiś czarny chłop biegł, tak, to taki czarny chłop tak biegł. Nie? Tak jak totalny debil, nie? Totalny obsraniec, nie?
No ale nie, poczekaj, posłuchaj. Ja byłem sobie, zacząłem nagrywanie w ogóle, bo mieliśmy się przygotowywać, jak ty wrócisz z boiska.
No tak, no tak.
No i ja tylko sobie tutaj zacząłem nagrywanie i ktoś wszedł jakby stamtąd. Ja jakby stamtąd, ja zaczynałem nagranie i ja słyszałem, jak ktoś wszedł tu, bo ja schowałem się tutaj, w tym miejscu i ktoś, o, nawet masz otwarte okno, zobacz.
Cześć.
Otwarte okno masz, ktoś wyskoczył przez to okno. Jakiś gościu czarny.
Co ty pierdolisz?
No i tam poleciał.
Co ty pieprzysz?
Tam.
Co ty pieprzysz?
O, no serio mówię, no. No cap.
Czekaj, czekaj, czekaj.
No może dalej jest, poczekaj. Nie ma, na kamerze nie widać.
Nie, czekaj, może tu.
No zobacz.
Może, no nie, nie widać go, ewidentnie.
Ale no przysięgam, no zaczynałem filmik.
Czekaj, dobra.
Czekaj, odłożę kamerę gdzieś tu.
Dobra, widzowie, powiem tak, bo plan był, siema, widzowie. Bo plan był ogólnie taki, że ja przechodzę z boiska, Kevin już u mnie jest i przygotujemy się do nagrania, przygotujemy teksty i leci.
Gdzieś tu stań. No, tu stań, bo tu ciebie nie widać.
No, przygotowujemy teksty, przygotowujemy się, ja się przebieram z boiska i lecimy nagrywać. Bo mieliśmy nagrać nawiedzony blog dla was, ale jeżeli się wydarzyła taka sytuacja, to tamten mieliśmy nagrywać, ale jeżeli się takie coś wywaliło, to ja nie wiem, co się odwala, widzowie, nie?
Tamten, o, blok, tamten. Nagrywać musieliśmy. Ale, ej, ale pamiętasz tam tą karteczkę? W ostatnim filmiku to było.
No tak.
Na końcu. Koniec filmiku.
Wtedy, kiedy się spotkamy?
Jeszcze się spotkamy. Coś takiego było.
Nie! Nie, widzowie, nie gadajcie, że to dzisiaj, nie!
Czyli tak jakby to on był w tym zostawiaczem tego wszystkich kartek.
No tak, bez kitu, tylko obczałem jedno.
Ale skąd on wiedział, że my w tym mieszkaniu...
Mieszkamy. I skąd... Ej, chyba...
Może on nas podglądał, jak my wracaliśmy do domu.
Mordo, jest jeszcze gorsza sprawa. To też możliwe, że on cały czas nas podglądał.
Nie, wiesz co, ja może zrobię tak.
No. I wiecie co widzowie? To chodźmy.
Zapalę światło.
No przede wszystkim, dobra, chodź. Usiądziemy na moje łóżko i uchłoniemy w ogóle, co tu się odwaliło.
No nie wiem, poczekaj, zobacz. O Jezu. Prawie bym stanowisko Zadrowego koksa bym wywalił.
Nie no dobra, siadaj tu.
Tak lasy zrobię, żeby nas widać było.
Siadaj tutaj. Nie no, co się odwaliło,
No bo dobra, będę nagrywał. To już bez sensu.
totalne, dobra.
Totalny szok to był. Ja nie wiem, jak to w ogóle mogło się stać. Ja nie wiem, skąd on wiedział nasze mieszkanie, znaczy twoje mieszkanie.
Nie wiem.
Ja przyszedłem tu tylko.
No właśnie. Bo dobra, powiem ci tyle. Moja opcja jest taka.
Że on nas śledzi od początku YouTube'a.
Tak, no że on nas się już od początku YouTube'a. Był widzę na kanale straszne filmy, ale nie no, do przesady, widzę, do przesady. No nie tak, żeby się włamał do mnie na chatę, nie?
No ale to pamiętaj o tym, że miałaś jakby dużo mieszkań, więc on musiał być śledzony, on nas musiał śledzić w dwóch mieszkaniach.
W trzech mieszkaniach.
W trzech.
Nie, kurno, a przybał, nie? Ale czekaj, teraz, czekaj. Ej, pamiętasz, kiedy ja jeszcze mieszkałam kiedyś? Kiedy, no to wtedy byliśmy w tej nawiedzonej piwnicy.
No, no, no. No.
Co było słychać jakieś te śmiechy, te, tak jak, no tak, tu dokładnie, tupania.
Takie tupania, takie. I on świecił nas latarką. To on był!
Ej, ej, tak! Ej, czyli...
Nie no, wszystko jest wyjaśnione teraz, widzowie.
Dobra, czyli już wiemy, że to był on. Tylko najgorsze to było, tylko widzę, najgorsze jest dla mnie to, że obojga mamy przerąbane, bo nie wiadomo, czy ciebie też nie śledził osobno.
Ale czemu on nagle nas śledził? Ale on jakby nie, ja nigdy nie nagrywałem swojego domu. Ale może mnie śledził, jak ja poszedłem, jak ja będę jakby do domu.
No ale właśnie jak przyszedłeś, no właśnie.
O kurde.
No to widzowie mamy obojga przerpane.
Przerypane. On może nam wejść do domu, wszystko nam może zrobić.
No dlatego moja propozycja jest taka, że jak ty już wrócisz do siebie do domu, to żebyśmy...
No.
Czy ty masz do swojego pokoju jakiś, nie wiem, klucz?
No mam.
No to musimy zamknąć drzwi.
No.
I gorsza sprawa będzie taka, że jeżeli on jakoś się dostanie, to żeby cię w nocy, jak będziesz spał, żeby ci coś nie zrobił.
No. No też jest w tym problem.
Albo najgorzej będzie, jeżeli on się włamie i się położy obok ciebie.
Jakiś. No to będzie najgorsze.
Dlatego moja propozycja jest taka, że żeby się nie położył obok nas.
<laughs> Zamknąć się na klucz.
Tak. Nie, bo on jakoś ten klucz może wyjąć. Wie, że tacy ludzie mają swoje sposoby, nie?
No to.
Patrz, ty masz spać tak. Jeden do jeden masz tak spać.
<laughs> Na całym łóżku?
<laughs> I się nie położy na ciebie. Nie?
No a jak będzie siedział na przykład obok ciebie, na przykład dajmy na tym fotelu, co teraz ja siedzę. Czekajcie. Na tym fotelu, co teraz ja siedzę.
Ej, teraz mnie przestraszyłem.
I teraz tak będziesz tak siedział, tak jak ja. A przecież to jest, no po prostu,
Ej, to byłoby przerwane.
no. Tyle to ja wiem.
Fotel trzeba odtransportować.
<laughs> Do innego pokoju.
Najlepiej z tego domu transportować.
Chyba że zrobić tak, że zakleić, czy dać jakąś taśmę, czy nie?
Taśmę, bez kitu, tego stresa!
Na przykład alarm sobie włączyć.
Nie mam alarmu.
A czy chodzi w tym takim sensie inny alarm, że stworzymy na niego pułapkę.
Ej, chyba że wiem, bo ja kiedyś miałem taką grę z takimi linkami. Ja mogę taką linkę przyczepić. I on się o to wypieprzy.
Ol plan.
A ty?
Ja mam taką...
To dam sobie jedną linkę. I ty sobie przyczepisz.
No.
I się wypieprzy na ryj, dobra. A więc mamy plan na noc. Tylko najgorsze jest to, że teraz trzeba prowadzić jakieś kurde śledztwo. A ja dopiero...
O której godzinie on przychodzi?
To też prawda, żeby się zabezpieczyć.
Tak. No to zróbmy, nie wiem, coś.
Dobra widzowie, żeby was nie zanudzać.
Na chwilę przerwiemy coś.
Albo kiedy coś będziemy wiedzieli, to się z wami skontaktujemy.
I sobie będziemy pracować. No. Dobra, no to...
Dobra widzowie, wiecie co, przemyśleliśmy już sobie sprawę. Udało się załatwić, że Kevin zostaje u mnie na noc. Więc to mamy załatwione, więc obojga z nas będziemy bezpieczni. Nic się nie odwali. Robiliśmy to na takim speedzie, że ja mam trzy spodenki z boiska. Ale dobra. Dobra, mówimy co widzą, co oglądaliśmy?
Poczekaj.
Dobra, ja słyszałem.
Dobra już, bo musiałem chwilę przerwać. Daj, no.
I myśleliśmy, że po prostu... Czekaj, dobra.
Poczekaj chwilę.
Dobra, obszaliliśmy, że ja tak jak mówiłam, że Kevin zostaje u nas na noc, założymy na niego pułapkę, tak jak mówiliśmy. Założymy na <laughs> niego pułapkę, że nic się nam nie stanie, widzowie. Będziemy wam wszystko transmitować w nocy. W nocy, prawda, Kevin?
No.
My robimy dla was specjalne poświęcenie, będziemy wam to wszystko transmitować w nocy. A!
Dobra, widzowie, co się stało? Musieliśmy chwilę tam pobiec. Dobra, no.
Dobra, widzowie. Chyba teraz lecimy do garażu, co nie?
No dobra.
No dawaj.
To dawaj. Ja przerywam i widzimy się w garażu. Elo. Dobra, widzowie, to jest filmik teraz z garażu. Jestem w garażu, mam przy sobie lampę. I... Jeszcze was dopadnę! O co chodzi? Co jest? On tam biegnie. Zobaczcie to. Nie, ja stąd wychodzę, ja stąd wychodzę. Nie, widzowie, ja przepraszam, ale ja to kończę, nie? I ja stąd uciekam. Elo, elo. Pusto, nie ma nikogo. Dobra, widzowie, wracam z tego, jakby z tego, idę do domu Oli. Ja nie wiem.
Siema.
Siema, i co? Gdzie ty byłaś?
No wiecie.
Aha, Jezu, ja cię tak przestraszyłem, ja nie wiedziałem, gdzie ty jesteś w ogóle. O, ty chyba gdzieś się tutaj odłączyłaś ode mnie, nie?
No, chyba tak.
Ja gdzieś tam ode mnie, ja nie wiedziałem, ja poszedłem od razu tu. Ja poszedłem tam od razu do garażu.
Aha. No i co?
I mam film z tego, co nie?
No?
Cały czas nagrał na jednym, że jakiś ten chłop, co nie?
Nie gadaj, nie gadaj, nie gadaj.
Ten chłop był za rogiem i do mnie takie powiedział takie coś, że poczekaj, nie, muszę sobie przypomnieć, że jeszcze coś, nie wiem, poczekaj, nie pamiętam, jak to było. To nie koniec, coś takiego, nie pamiętam, szczerze.
No to trochę creepy, nie?
Dobra, to chodź, chodź do domu i po prostu tam wyjaśnimy całą sprawę. Dobra, dobra już?
No dobra. Możesz?
Mhm.
Okej. No widzowie,
To było tak straszne, ja nie wiedziałam, o co chodzi.
ja też nie średnio w to wierzę.
Nie, ale nie, na serio nie wierzysz w to? No to zobaczysz film, jak wleci.
No.
Albo przy montażu.
No to czemu to bardziej, no?
No przecież to jest tak bez... Ja nie wiem, przysięgam, jakby poszedłem do garażu, bo jeśli robić tam garaż, coś takiego i...
No tak, my się robi garaż, no?
No i po prostu za rogu wyszedł, złapał mnie, czekaj, złapał mnie tu, jak szedł, to nie? I pobiegł na górę. Znaczy, nie wiem, co do mnie powiedział, więc zapomniałem, więc po prostu zobaczcie to w montażu, co do mnie powiedział.
Okej, dobra, to było creepy.
Ale wiem, że musimy się przygotować na noc. On nie odpuści.
On nie opuści na stówę, jeżeli był w garażu.
Nie. Jeśli uciekł oknem, no i no wiesz. No po prostu on nie odpuści. On nam nie odpuści.
Nie no, akurat widzowie, to, że on uciekł oknem, to akurat mnie to trochę śmieszy, nie?
No ta, no. Trochę śmieszne z tym oknem.
Dobra, chodź, sobie usiądziemy na klatce. I wszystko obczajmy.
Po prostu przyjąłem wszystko.
No, to sobie tu postaję.
Dobra. No siada, siada, bardzo siada.
O kurde. Weź zapal światło. O kurde.
Dobra, jak myślisz, jaki on ma w ogóle zamiar tego zrobienia?
Nie wiem, szczerze nie wiem.
Według mnie on faktycznie chce nas śledzić. Znaczy nie.
No.
Śledzi nas i po prostu...
Światło. Poczekaj, bo wypadło z lampy.
Oj, ja umiem naprawić.
No spokojnie, dobra. No to dawaj. Mów dalej, no.
I chcę po prostu się w końcu z nami spotkać oko w oko.
No.
I boję się, że chce nam coś zrobić.
No. To może trzymaj kamerę tak to na siebie.
Dobra,
Zapal światło.
boję się, że chce nam coś zrobić i że no nie wiem czy...
Skończ. Jeden.
Dobra widzowie, musieliśmy iść na chwilę przerwę, bo ktoś szedł. Ale wiem teraz, że jeżeli Kevin mówi, że go to prześladuje, że był w garażu, to może teraz ja pójdę do garażu bez kamery i zobaczę, czy coś się stanie.
Światło zapal.
Jeżeli faktycznie będzie, to nie wiem, myślisz, że kiedy zacznę go bić, to coś się stanie?
No nie wiem, ja bym jakoś tylko zauważysz, rozglądaj się uważnie. Jeśli tylko zauważysz, to od razu uciekaj. Czy nie? No bo nie musisz zapalać.
A nie bić go?
Co?
Nie, a nie bij go?
No nie, po prostu uciekaj. Rozglądaj się uważnie. Jak coś, jak będzie obok ciebie, to wiesz, dajmy jakiegoś jednego ciosa i uciekaj.
A co jeżeli mnie od tyłu złapiesz?
Nie, raczej nie, bo tam jest otwarta przestrzeń. I teraz cię nie złapię.
A no to czekaj.
Dobra? To ty możesz iść?
Ale patrz, a to jak on bić.
Dobra, no to ty możesz iść?
Ale czekaj, ale chcę mu zrąbać. W mordę czy w co?
No w mordę.
No, nie mam uciec.
No.
Czyli czekaj. Czyli patrz tak jak... Idę.
No.
Okej, dobra, to...
Dobra? Dobra, to ty idź, a ja już idę do domu. Poczekaj, siemno. Jestem już u Zadrowego Koksa w... Nie, dobra, nie, widzowie, to jest koniec tego filmiku. Ja nie wiem czemu ona jakby, czemu ten gość śmieszny, on w ogóle tu przychodzi i puka jeszcze w szybę.
Gdzie jest w ogóle Ola? Pewnie w drugim pokoju. Zaraz po nią pójdę, ale no kurde. Dobra, ja idę po Olę i widzimy się, jak będziemy razem, nie? Bo to jest tak chore. To jest chore, co się w ogóle dzieje. Elo, nie? Sayonara. Dobra, widzowie, jestem Zadrowy Koks.
Siema.
Ona się Ola, ja cały czas mówię Zadrowy Koks. I no po prostu ten... Bo ty byłaś tam w drugim pokoju, co nie?
No tak, bo ja musiałam coś ogarnąć z Xboxem.
I... No i jest taki przypał taki.
No i co znowu? No i co to?
Nie wiem, czy w ogóle...
I co, i znowu wyskoczył, co i znowu biegiem wyskoczył przez okno?
Nie, no nie. No ale no możesz w to nie uwierzyć, ale po prostu ja tutaj nagrywałem filmik, co nie?
No.
Sobie chodziłem i tu, dokładnie w tym oknie, bo to okno było otwarte, nie?
No. No tak.
No i w tym oknie, tu, był taki śmiech, co nie? Bo patrz, jak otworzysz, to wszystko słychać. Czy nie?
No.
No i ja słyszałem taki, jak słyszałem takie ha, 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 to taki śmiech, co nie?
No, no.
I popatrzyłem przez okno i zgadnij, kto tam był.
Nie gadaj. Ten debil?
Tak.
Nie, co za chłop paskudny.
Tu. I patrz, on tu był i zaczął tak. I zaczął pukać w szybę.
Ale nic nie mówił.
Nie, nic nie powiedział.
A jaki on ma w ogóle głos?
No taki, bardziej taki...
To jest jakiś psychopata, czy normalny chłop jakiś pan?
No taki bardziej...
Psychopatowy?
Taki to i to. Tak w sumie.
Taki dziwny?
Taki dziwny, no.
Nie wiem, dobra. Co się odwala, nie wiem, nie wiem.
Taki babochłop bardziej.
Mało chłop?
No. Taki głos miał taki... Dziwny.
Ale pod psychopatę zalatywał?
No.
Tak?
No.
Czyli...
Czy jakiś głąb po prostu nas śledzi.
No, to, że nas śledzi... Czekaj, czekaj, bardziej czekaj. Bo on ze mną jeszcze nie miał spotkania.
No nie tylko ze mną, cały czas.
<laughs> To przerwane, ja mam zły ludzik, nie? Ej, ale to czekaj. Ej, to z tego, co teraz wiem, to nie możemy się rozdzielać.
No tak.
A ty się boisz jego?
No jest taki dziwny, no ale nie jest jakiś straszny.
Ale przy...
Ale w ogóle powiedz, jak było w garażu.
Aha, właśnie. No, teoretycznie nic... No, byłam, rozglądałam się. Poszłam do różnych pokoi. W sensie, pokoi, <laughs> Jezus Maria.
Poszłam do garaży.
No.
Porozglądałam się po wszystkich miejscach parkingowych, no i nic nie widziałam, nie?
Nic?
Nic, kompletnie nic, nie? Rozglądałam się też na tył, żeby nie było, że mnie od tyłu złapie, nie?
No.
Ale no nic nie było, kompletnie nic nie było, nie?
No.
Mnie to zdziwiło, nie? Potem dostałam powiadomienie na telefon, że muszę coś od Xboxa ogarnąć, nie?
No.
Więc ty byłeś u mnie, a ja poszłam do Xboxa ogarnąć.
No ja nie słyszałem, że chyba wchodziłaś.
No tak, słyszałem, że wchodzę, więc
Znaczy nie słyszałem. Nie słyszałem, że wchodziłaś i dlatego.
A, nie słyszałeś, więc ogarniałam od Xboxa i mówię...
No.
Dobra, naprawiony Xboxik, nie?
No.
I po prostu wchodzę do pokoju, nie? I siema, siema, nie? I ty mi dopiero teraz mówisz, więc... Ale w garażu no nic, kompletnie nic, nic, nie? Więc dlatego to też jest
Nic konkretnie, żadnych dźwięków, nic?
żadnych dźwięków, żadnego chodzenia, nie? Jedyne co było to jakiś pan idący do samochodu.
Aha, no to nieźle. A czemu tylko mnie?
Ale miał białą...
On się na mnie uparł?
Nie wiem, dlatego tak samo jak mówiliśmy przedtem, może to chodzi o to, że on śledził ciebie. Ej, może teraz jesteś ty, a jutro będę ja.
No to też jest możliwe. Że najpierw mnie, potem ciebie.
No to że dlatego, nawet jeżeli będzie mnie prześladował, to ja mam trochę lepiej. Bo więc wiem, jakie on ma sygnały, więc wiem co robi, wiem gdzie nie chodzić, nie?
No, no, no.
Ale jedyne co na razie mi się wydaje, to że nie możemy się rozdzielać.
No, to też prawda.
Bo kiedy się rozdzielimy,
To on przychodzi.
on automatycznie...
Do mnie.
Ej, ale czekaj, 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 czekaj. Skąd on wie, że mnie nie ma z tobą?
Właśnie w tym problem, że nie wiem.
Ej, coś, że on ma gdzieś jakieś kamery tutaj.
W pokoju nic nie widzę.
Szczerze też.
Ani na rogach, ani po dole.
A co jeżeli to jest ta kamera? Przez tą dziurką widzi. Przez tego to jest białe.
Chodzi ci o tą dziurkę tu?
Tak.
Czekajcie, bo nie widać. Tu jest taka dziurka. Nie, to może lepiej to. Ja to zakryję. O.
No i teraz. No przez...
Nie wiem, przerąbane to było.
No.
Jak dla ciebie oczywiście. Już w to wierzę, już nie ma tak, że mówię, ej, jakiś bejcik, bejtujesz mnie, nie?
No.
Tylko bez kitu już w to wierzę, nie?
No to mnie zastanawia, czemu tylko mnie, a nie ciebie.
No
Uparł się na mnie?
właśnie on ze mną jeszcze nie miał spotkania.
Ani razu.
Mhm.
W ogóle widziałaś go?
Nie. Wysoki jest czy nie?
No jest taki trochę wyższy od ciebie. Jest wyższy od ciebie.
A jak on w ogóle chodzi? Jak on biega?
No tak jak pokazywałaś. To widziałaś go przecież. A nie, tylko widziałaś.
Kiedy?
Mówiłaś mi przecież.
Aha, ej, bez kitu, zapomniałam o tym. Czyli wiem, jak chodzi.
Już trzeba zapomnieć. On jest taki czarny, on miał taką...
Wiem, przecież go widziałam, ale jak ja go widziałam, to on po prostu szybko biegł.
No.
Więc ja przez ja go widziałam przez 2-3 sekundy, nie?
No tak dziwacznie on po prostu chodzi.
Jak jakiś debil.
No, jak tam.
On jak down, dobrze to ujęłeś w tym momencie, nie? Jak jakiś tam down chodzi, nie?
To nie wiem, po prostu no jeszcze musimy zrobić na niego tą pułapkę, nie?
No dlatego wydaje mi się, że widzowie zaraz zobaczycie w kolejnej scence, jak robimy, rozkładamy na niego pułapkę. A teraz przygotujemy materiał do pułapki, więc widzimy się w kolejnej